Strefy Walk w Poznaniu. Powiedzmy jeszcze, że tutaj wśród osób siedzących przy stolikach VIP-owskich znajdował się także zaproszony przez organizatorów Aleksander Jemielianienko. Znakomity również zawodnik. Mówi się o tym, że być może niebawem dojdzie do jego walki z Mariuszem Pudzianowskim, brat Fiodora, który jest w tej chwili uważany za najlepszego w kategorii ciężkiej.
Jeśli nie najlepszego w ogóle. Chociaż ostatnio walczący może z trochę mniej uznanymi zawodnikami.
A my oglądamy już drugą walkę. Cezary Byczkiewicz kontra Marcin Kurylczyk. W czarnych spodenkach Cezary Byczkiewicz. No i początek pierwszego starcia. Kurylczyk walczący, jak widzimy, w koszulce.
Tak, rashguard tutaj, jeśli zawodnik lubi walczyć w parterze, pozwala, no jakby zmniejsza śliskość, tak? Widzimy właśnie akcję parterową. Tutaj trzymanie za głowę, tutaj z tego nic nie będzie. Zawodnik jest ciałem po drugiej stronie przeciwnika, tutaj na pewno nie będzie żadnego duszenia, nic tutaj zawodnikowi z góry nie grozi. Mamy pozycję boczną. No a właściwie zawodnik walczący teraz z dołu trzyma głowę, właściwie tylko się pompuje. I tu widać, że nic tutaj z tego nie wyszło. Jest kontrola z góry.
Kurylczyk teraz już oswobodził się on w dosiadzie i teraz spróbuje znów zadawania ciosów.
No i znowu mamy taką samą sytuację. Dosiad, uderzenia z góry. Podchodzi wyżej kolanami, żeby rozłożyć ręce, żeby uniemożliwić bronienie się. Tu ma multum możliwości, może uderzać, może kończyć.
W bardzo nieciekawym położeniu jest Cezary Byczkiewicz.
Narożnik ostrzega, żeby zawodnik pracował z góry, żeby sędzia nie podniósł walki z powrotem, żeby zawodnicy zostali w parterze. Musi być akcja prowadzona. Bardzo spokojnie pracuje Kurylczyk z góry. Byczkiewicz jakby się nie spieszył z wychodzeniem, no to nie jest za dobra taktyka. Jest chyba klepanie, jest chyba klepanie, tak, tak, tak.
Nie widział żadnych szans na to, by wyjść z tej opresji.
No nie było pracy jakby w ogóle z dołu, także
I w ten sposób druga walka kończy się także już w pierwszym starciu.
tutaj
Zwycięstwo Marcina Kurylczyka, który bez większych problemów, chociaż jak widzimy z rozciętą skórą nad okiem.
no tam coś mogło przypadkiem wejść, to żadna poważna kontuzja.
I Mariusz Pudzianowski ogłasza zwycięstwo właśnie Marcina.